Dobry, nazywam się Ewa Miszczak, jestem prodziekanem kierunku socjologia i dziekanem Wydziału Nauk Społecznych i Humanistycznych w Wyższej Szkole Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie. Chciałam zaprosić Państwa bardzo serdecznie do studiowania socjologii na naszych studiach w trybie zarówno stacjonarnym, jak i niestacjonarnym, na pierwszym stopniu i na drugim stopniu, czyli uzupełniającym magisterskim. Nasze studia, nasze, nasza socjologia w Wyspie opiera się przede wszystkim na takim umiejętnym połączeniu teorii socjologicznej z praktyką. Z praktyką, którą możemy wykorzystać w pracy zawodowej w bardzo konkretnych mm, sytuacjach, w bardzo konkretnych miejscach pracy. Współpracujemy z lubelskimi i nie, nie tylko lubelskimi, ponadregionalnymi firmami, które zajmują się badaniami społecznymi, marketingowymi, biznesowymi, którzy opiniują nasze programy studiów, którzy wspierają nas dydaktycznie. Poza tym, oprócz samego studiowania, nabywania wiedzy tutaj w murach naszej uczelni, studenci nabywają wiedzy, umiejętności, kompetencji w ramach staży, praktyk, w ramach wyjazdów studyjnych, także za granicę, w, w ramach programu Erasmus plus. Studia socjologiczne na Wyspie to jest nie tylko obowiązek, ale to jest czysta przyjemność nabywania wiedzy i umiejętności, ale także kontaktowania się z doskonałymi i bardzo przyjaznymi osobami, dydaktykami, wykładowcami, a także kadrą administracyjną. Zapraszam Państwa serdecznie do studiowania socjologii na Wyspie. Dziękuję.